Łukowscy seniorzy wzięli udział w warsztatach, podczas których zgłębiali swoją wiedzę o zasadach bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Realizujemy działania Senior na drodze do bezpieczeństwa. To jest akcja skierowana dla seniorów w czterdziestu ośmiu miejscowościach w całej Polsce, między innymi dzisiaj w Łukowie. W ramach tej akcji realizujemy tutaj działania profilaktyczne. Pokazujemy seniorom różne filmy obrazujące najczęściej popełniane błędy na drodze. Dzięki tym filmom dostrzegają te błędy, omawiamy je, jest interakcja, stają się później już bezpieczni. Najczęściej popełnianymi błędami, jeżeli chodzi o seniorów pieszych, jest to, że zbyt pewnie wchodzimy na przejście dla pieszych albo nie korzystamy z nich w ogóle. Zbyt pewne wejście na przejście dla pieszych może spowodować to, że inny kierowca samochodu, który popełni błąd, nie zachowa szczególnej ostrożności, weźmie i spowoduje tragedię. A zawsze w konfrontacji samochód pieszy, pieszy jest na przegranej pozycji. Jeżeli chodzi o rowerzystów, z rowerzystami jest tak, że e, rowerzyści najczęściej wjeżdżają albo na przejście dla pieszych, czyli w miejsce, gdzie nie powinni wjechać, albo skręcają do posesji, czy skręcają na skrzyżowaniu, nie sygnalizując tego. Wtedy niestety biorą i uczestniczą w wypadkach drogowych. Według statystyk ubiegłorocznych grupa seniorów rowerzystów i grupa seniorów pieszych jest niestety w takiej grupie ryzyka. I tutaj musimy, zwracamy osobom uwagę na te, na, na te tematy.
Potrzebne są tego typu rzeczy, uczulanie ludzi, że bezpieczeństwo ruchu jest ważne.
No przede wszystkim jeśli chodzi o bezpieczeństwo dla seniorów, jak się zachowywać na, na ulicy, jak na przejściu, no i jak udzielać pierwszej pomocy w razie wypadku, jakbyśmy spotkali, naszli akurat na wypadek, nie? Bo kto, to w jaki sposób y, pomóc danej osobie, w tej, która tam jest w tym wypadku.
Bardzo ciekawy wykład. Powinno to być bardzo często w Łukowie, bo ludzie są, niektórzy nie patrzą na czerwone światło, przechodzą i po prostu niebezpieczeństwo dla i kierowców, i dla ludzi robią.
Bardzo dużo się można dowiedzieć, bo jak ja jeżdżę rowerem, no to dla mnie jest bardzo cenna wiadomość, że trzeba no nie śpieszyć się, no refleks też. No i myślę, że spostrzegawczo, czy ktoś będzie wchodził, czy nie. A takie wiedze to są naprawdę skarbem na dzisiejsze czasy, który jest pęd życia tak szybki.
Po zajęciach teoretycznych był czas na zajęcia praktyczne.
Na zajęciach praktycznych mamy symulator jazdy, na którym pokazujemy zagrożenia na drodze takie, które mogą wystąpić, czyli pokazujemy w kontrolowanych warunkach te sytuacje, których seniorzy nie do końca dostrzegają. Pokazujemy, czym może to zaowocować, a jednocześnie zwracamy uwagę, że tam było to zagrożenie.
To jeżeli chodzi o symulator jazdy, tak jak Państwo też wcześniej widzieliście, ja pokazywałem na symulatorze jazdy, jak prawidłowo e, zapinać pasy bezpieczeństwa. I to zarówno dotyczy i kierowcy samochodu, i pasażera. Tutaj w okresie jesienno-zimowym ważne jest, żeby nie zapinać tych pasów na kurtkę, ponieważ pas musi być jak najbliżej ciała zapięty po to, żeby skutecznie nas trzymał. Za mną jest tutaj symulator dachowania. To już pokazujemy później to, co pokazałem chwilę wcześniej, jeżeli chodzi o zapięcie pasów. Pokazujemy w kontrolowanych warunkach, jak te pasy rzeczywiście działają. Na symulatorze dachowania obrazujemy to, że jeżeli zatrzymamy na sekundę ten symulator do góry kołami, to wówczas senior odczuwa, że wisi właśnie tylko i wyłącznie dzięki pasowi. Gdyby miał pas źle zapięty, to niestety by po samochodzie latał.
Seniorów na warsztatach odwiedził zastępca burmistrza Mateusz Popławski.
Ja myślę, że każdy powinien być bezpieczny na drodze, a seniorzy przede wszystkim. Seniorzy to są osoby bardzo aktywne w naszym mieście, więc cieszę się, że Ministerstwo Infrastruktury organizuje taką akcję. Ta akcja, jak widać w Łukowie, cieszy się dużym zainteresowaniem. Blisko setka seniorów korzysta właśnie z tych wykładów, ale również z symulatorów jazdy, które dzisiaj są dostępne na placu przed Łukowskim Ośrodkiem Kultury. Myślę, że to będzie też świetna zabawa, ale też i nauka i myślę, że na naukę nigdy nie jest za późno, więc uczmy się tego bezpieczeństwa, jak zachowywać się dobrze na drodze.
Warsztaty Senior na drodze do bezpieczeństwa odbywały się w Łukowie w ramach ogólnopolskiej akcji skierowanej do osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Jej celem jest zwiększenie świadomości seniorów o potencjalnych zagrożeniach na drodze. Warsztaty organizuje Krajowe Biuro Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego działające przy Ministerstwie Infrastruktury. Partnerem wydarzenia jest Oddział Żandarmerii Wojskowej w Lublinie.
Super grupa, wszyscy uczestniczyli bardzo dzielnie. Ja, była interakcja, przeciągnęliśmy nawet te, te zajęcia, ponieważ były, było mnóstwo pytań. E, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Było, było naprawdę super. Taką grupę chciałbym mieć na każdych spotkaniach.